Elo mordy, tutaj wszystko zajebiście, sobie siedzę, to jest nasza zajebioza, tutaj chociaż można nazwać chujowo, no i co, w dupie mamy to, dupa, cycki, to jest pojebane, tutaj w naszym mieście, Chymrzyż to jest grane, choć możesz nazwać, że jesteśmy pedałami, to tutaj nie ma, wszyscy se się pierdalamy, Chymrza, nasze miasto, bloki kultury to chujoza, tutaj sobie robimy bardziej wielka, tu jest zajebioza, to co mamy robić jest tutaj przezajebisty, choć to nie nasza sprawa, mamy co tutaj jest, oh yeah, wszystko w blokach kultury to jest pojebany świat w naszej kurwa tutaj Chymrzy.
Bardzo dobry serial, Łysy, bardzo dobry, ciekawe, skąd takie rzeczy są na Trwam AXN.
No, Nikuś, mnie też to interesuje, Trwam AXN, coraz lepsze filmiki wjeżdża do tej swojej kurwa biblioteki. Kurwa, to co się dzieje, to się dzieje, a teraz czas do was napierdalać, gnidy pierdolone.
Teraz czas na przerwę na kanale Kuta Kuta TV. Rybka Kuta Kuta mówi cześć. Siema, to ja, Rybka Piła Kuta Kuta. Hej dzieciaczki małe i duże, jesteście gotowi na zajebistą zabawę?
Kurwa, a bardzo ciekawe te seriale. Można rzec, że trzymają jakiś tam poziom i to nawet reklamy trzymają zajebisty poziom, kurwa.
Dzieciaczki trzymają, nasze seriale trzymają poziom, nawet reklamy, pamiętajcie. Szykujcie się, kurwa, na śmierć!
Teraz to faktycznie się lepiej to ogląda. Nawet rybka do mnie przemawia, kurwa, ale zajebiście. Kurwa, ale fajna gierka. Jak fajnie się gra w Miciario. Dobra chuje, idę grać dalej, kurwa. Dobra chuje, co robimy? Idziemy uratować księżniczkę Menelicę. To jest moje zadanie. Już się robi znacznie ciekawiej. Kurwa, ale zajebioza się już rozpoczyna, kurwa.
Kurwy, walczymy z tymi gówniakami, kurwa na śmierć i kurwa jeszcze na życie. Dobra, a teraz kurwa jedziemy jeszcze dalej z tym chujostwem. Lecimy kurwa za chwilę jak najdalej, kurwa. Bardzo ciekawe to wszystko, ale to mi jara kurwa. Zajebisty serial, aż mi się nie chce kurwa wstać z łóżka. Kurwa, ale mi kurwa łeb napierdala. Tak, że aż kurwa nie do wiary, ja pierdolę. Ileś ja tych żuberków wypiłem. Ja pierdolę. O której to ja wstałem? O, już kurwa patrzę, o, już jest druga. Po południu chyba się kurwa zachlałem.
Heja młoda dziewczyno, jak się tutaj czujesz? Nie jest ci zbyt przykro tak sama sobie chodzić? No, można powiedzieć, że wróciłem z piekła, na krótką przejażdżkę po najbliższym mojemu sercu miejscu, czyli cmentarzu.
Ja pierdolę, znowu Kaczor leci w telewizji. Ile go można jeszcze kurwa słuchać? A Polska, co chcecie, żebym wam dał? No powiedzcie, co chcecie. Od starego Kaczorka w prezencie. Siema wszystkim, tutaj Mateuszek Morawieciuszek, co tam porabiacie? Chcecie coś miłego ode mnie za wasze, oj, to znaczy nasze pieniądze? Kurwa, ja już kurwa to nie mogę przełączam, bo nie da się tego kurwa oglądać, tego pisowskiego śmiecia, tego Kaczora i Morawieckiego kurwa. Dobra chuje, co dzisiaj robimy za rajda? Może napad na konwój, na bank? Może coś innego chcecie kurwa, jakiś inny napad? Kurwa, mam pomysł, może jedziemy na konwój kopalni złota niedaleko Torunia, tam jest coś sensownego kurwa do rajdu.
Chętnie bym coś sobie zjadł. Chętnie by było coś zjeść. Może zrobimy sobie rajda na McDonalda na przykład.
Dobra, to jedziemy do McDonalda okraść kanapki. Bardzo dobry pomysł, gruby, naprawdę bardzo dobry. Spisałeś się na medal, gruby. Koleżanko, jak tam zdrówko moja najdroższa agentko? I ta druga też. Tam kurwa, nie przesadzaj, nie przesadzaj. Przecież razem siedzimy tu kurwa w tym gównianym gównie, w tym bagnie. Kurwa, to nie zapomnijcie. Przecież jak ja jestem teraz kurwa z wami, to wy mnie nie widzicie, kurwa mnie, kurwa.
Siema kochanie, jak tam życie? Podoba ci się to wszystko po ostatnim seksie, to ja to po tobie sprzątam. Dobra, teraz to twoja, moja kolej. Dobra koleżanko, rób co należy, ja muszę się na chwilę zdrzemnąć. Dobra, to już kurwa idę spać, dobra, już, już. Dobra kochanie, tylko już zmyję naczynia. Czas sobie zmyć coś dobrze to... Dobra, to już będzie jak będzie, trzeba. Dobra, rób co robisz, a mi daj się wyspać, skarbynku, daj mi się już wyspać, kochanie, dobra?
Ziutek, nudzi mi się, co kurwa dzisiaj robimy? Masz pomysł, a może coś z menelami związanego, czy coś kurwa? Mnie też kurwa, ty patrz menel, może da nam piwa resztki za jakieś tańce jak nas nagra. Ciekawe co nie kurwa?
Pierdolę. I co się wczoraj działo, co to kurwa było? Ile ja się zachlałem? Powiedzcie mi, ile ja kurwa wypiłem alkoholu?
Oj, dużo, dużo, naprawdę dużo. Można powiedzieć, że ogromnie dużo. Naprawdę, przekichanie masz, kurwa. Siema Wojtuś, to jak możemy się z tobą pożegnać? Dziękuję za 500 złotych i mam nadzieję, że szybko wrócisz z tych Niemiec, Wojtusiu. Trochę to potrwa, Krzysiu, ogółem całe te, to trochę potrwa, więc się nie martw, Krzyśku, nie martw się, Krzysztofie. A tutaj Meksykano, idę zrobić prezent Janowi, Jasiowi, Łosiowi. Dobra, idę zachlać z nim piwo na cmentarzu, dobra?
Jasiu, jak tam twoje nieżycie? Co tam porabiasz? Co chcesz zmienić w swoim nieżyciu na cmentarzu? No co chcesz?
Chujowo, a niby jak ma być? Jak ma nie być chujowo? Całe dnie siedzę w grobie, aż mi zimno do cholery jest, kurwa.
Czyli co, mamy straszyć, co mamy dalej robić? Nudzi mi się na strychu. Czy co, mamy dalej straszyć brata, czy co, mamusiu?
Straszmy go, ile tego knura, ile wlezie. Straszmy go, dopóki nie odpuści, dopóki nas nie pochowa z powrotem. Straszmy go, kurwa.
Prezesie, jak tam zdrowie? O co mnie pytasz? Aha, Rosja może zaatakować Polskę. O to chodzi, panie prezesie.
Kurwa, Andrzejku, teraz to się bardzo źle dzieje. Mówię ci, źle jest, kurwa, Andrzejku, źle jest.
Dobre, prezesie, jest dobrze, więc co tam dalej robimy? Co musimy robić, panie prezesie? Bo ja sam już nie wiem. Panikuj, Andrzejku, po prostu panikuj, ale nie pokazuj tej paniki nikomu, nigdy, przenigdy, Andrzejku. To już koniec tego odcinka, niepotrzebnie dłużej przedłużać tej rozmowy. Mam nadzieję, że Polska wygra tą wojnę do cholery.